No dzień dobry. Ania Pacholak, Dietetyk Inaczej, gadanko na śniadanie. Dzisiaj postny piątek. Hmm, lecimy w zdrowiu do setki. No właśnie, piątek, piąteczek, piątunio, postny piątek. Dzisiaj jest bardzo dużo świąt nietypowych, ale to, co najważniejsze, co zauważyłam. Widzicie, jaka jest pełnia księżyca? Jeśli myślisz, że księżyc nie ma wpływu na nasze życie, to spójrz sobie na pływy, przypływy, odpływy mórz, to będziesz widzieć, jak bardzo księżyc nie ma na nas wpływu. Energia. Wszystko jest energią, świat jest energią. Zdaje się, że jakiś mądry Einstein to powiedział. Ale ze świąt nietypowych nie będę wymieniała wszystkich, dlatego że jest ich bardzo dużo. Najważniejsze to jest dzisiaj Światowy Dzień Owoców i Warzyw. I jestem tego zdania, że zarówno owoce, jak i warzywa powinny być dodatkiem do naszej diety, a nie jego bazą. Baza to jest białko, baza to jest tłuszcz i zdania nie zmienię. Dokładnie wiem, ile robi białko mi dobrego, ile robi tłuszcz mi dobrego i dokładnie wiem, ile jego brak potrafi zrobić złego. Więc owoce i warzywa jako dodatek, tak, nie jako baza posiłku. Jest też dzisiaj świato-, Pols- Dzień Poczty Polskiej, nie światowy, tylko Dzień Poczty Polskiej. I znów wracamy do tematu, który mówiłam kilka dni temu o pisaniu listów. Napisałeś list do kogoś? Może warto? Jeszcze jakiś mądry dzień właśnie menopauzy i andropauzy. Tak bardzo mówi się o menopauzie. Nawet jestem w trakcie pisania e-booka, którego gdzieś tam zawiesiłam z różnych powodów. Czas go dokończyć. Ale tak bardzo mówi się o kobietach, a zapomina się o mężczyznach. Mężczyźni też mają swoją odmianę menopauzy. Bardzo się to lekceważy, a to jednak jest ważne. Trzeba dbać. I dzień noszenia krawata. Jeśli masz jakiś krawat, pozdrawiam kochanego teścia, który ma komplet ponad stu krawatów. Piękna kolekcja. Jak będzie moda na noszenie krawatów przez kobiety, to chętnie pojadę do mojego teścia i sobie pożyczę. Ale dzisiaj postny piątek. Nie będę robiła nawiązania, tak jak zwykle religijnego, ale Chcę zrobić nawiązanie do mojej sytuacji aktualnej. Wczoraj mówiłam, że zaczynam czterdziestoośmiogodzinny post. I w momencie, kiedy po dwudziestu czterech godzinach coś poszło nie tak, za- zastanowiłam się, tak, dietetyk też popełnia błędy pod wpływem stresów, które ostatnio po-, poczyniły mi się z racji różnych sytuacji życiowych. Mm, okazało się, że jednak u mnie akurat stres powoduje, że kompletnie nie mam apetytu i kompletnie nie byłam przygotowana do głodówki, ale umiejętność obserwacji siebie to podstawa. Organizm dał mi ewidentne sygnały, żeby postu nie robić. I jakie to są sygnały? Nienaturalnie zimno, śpiąca na stojąco nawet, w każdej pozycji, co się okazało, że w ostatnich kilku dniach lekko zaniedbałam ilość białka. Białko i tłuszcze, <laughs> tłuszcze też. O, po prostu jadłam za mało. Byłoby wszystko ok, gdybym dzisiaj y, zjadła normalne posiłki i nadrobiła to i by było ok, ale ponieważ sobie postanowiłam zrobić głodówkę, no nie poszło tak, jak powinno i myślę, że takie moje obserwacje własn- własnego organizmu bardzo pomogą też Wam, zwłaszcza kobietom. O ile mężczyźni nie mają tego problemu na keto czy na stylu niskowęglowodanowym, o tyle u kobiet ze względów również hormonalnych te uczucia głodu i sytości na keto potrafią być czasem zaburzone, zwłaszcza pod wpływem stresu. Więc jeśli czujesz, że zaplanowałaś i ambitnie lecisz w głodówce, bo nawet po trupach, nawet jeśli czujesz, że twój organizm coś nie działa, zastanów się, czy to jest na pewno dobry moment. Ja przerywam. Uzupełniam białko, uzupełniam tłuszcze i za tydzień wracam do Was z dwudziestoczterogodzinnym postem. A póki co zapraszam do poniedziałku naturalnego. Oczywiście jak poniedziałek naturalny, to bez makijażu. Życzę Tobie pięknego weekendu. Spojrzyj sobie dzisiaj w nocy na księżyc. I pamiętaj, dobrze, że jesteś. Pa! Reset siedem dwa, czyli wyjazd na siedemdziesięciodwugodzinną głodówkę z ćwiczeniami stretchingu, z masażami przez specjalistę, z warsztatami Anki Zielanki w przepięknym miejscu, w domu w środku lasu, na wyłączność dla nas. Oferta będzie już w przyszłym tygodniu, także oglądaj. Ostatnio były osoby z Z Holandii, z Niemiec było przecudownie, ale ze względów organizacyjnych i możliwość, że ja mogę zrobić konsultację w trakcie i zająć się każdą osobą, która tam jest, również w nocy, jest ograniczona ilość miejsc, więc w przyszłym tygodniu szczegóły. Pa!